W dzisiejszym Gminnym Fleszu informacje o aktualnie obowiązujących ograniczeniach w związku z pandemią koronawirusa oraz o grupie wolontariuszy z gminy Koronowo działającej na rzecz walki z wirusem. Konkurs dla uczniów szkół podstawowych gminy Koronowo zorganizowany przez Miejsko-Gminny Ośrodek Sportu i Rekreacji w Koronowie. Życzenia wielkanocne burmistrza Koronowa Patryka Mikołajewskiego. W Koronowie działa grupa wolontariuszy pod nazwą Koronowo bez wirusa, pomoc dla służb medycznych, ratowników i mieszkańców działająca na rzecz walki z koronawirusem. Łącznie kilkadziesiąt osób z gminy i nie tylko połączyło swoje siły, produkując przyłbice, szyjąc maseczki, a także zdobywa potrzebne środki i materiały. Przekazywane są one personelowi medycznemu, a także grupom zawodowym z terenu naszej gminy oraz naszym mieszkańcom pracującym w służbie medycznej w szpitalach na terenie całego województwa. Grupa każdego dnia kompletuje materiały, między innymi folię i gumy do produkcji przyłbic, materiały do szycia maseczek, płyn do dezynfekcji czy rękawiczki. Ze względu na ograniczone środki finansowe apelują do mieszkańców o pomoc w poszukiwaniu dostępności tych materiałów. Więcej informacji na stronie Facebooka, wystarczy wpisać Koronowo bez wirusa.
Witam Państwa. Zostałam poproszona, aby przygotować filmik instruktażowy, jak wykonać maseczkę higieniczną wielokrotnego użycia. Do wykonania takiej maseczki potrzebujemy bawełniany prostokąt o wymiarach czterdzieści do czterdziestu dwóch centymetrów na dwadzieścia do dwudziestu dwóch centymetrów, cztery troczki, nożyczki i miarę krawiecką. Następnie kawałek tkaniny składamy na pół i po tych krótszych krawędziach wykonujemy szew. Szew nie będzie przez całą y, długość dwudziestu do dwudziestu dwóch centymetrów, tylko na trzy centymetry z jednej strony porządne mocowanie. Przestawiamy maszynę na drugi koniec tego szwa i tam też wykonujemy y, trzy centymetrowy szewek. Pamiętamy, że są to maseczki wielokrotnego użytku, dlatego najważniejsze jest, aby nasze szycie było bardzo dobrze zamocowane. Mało tego, oczyszczone z wszelkich nitek, niteczek. Następnie wykonany szew ma nam powstać jako szew rozprasowany. Wiadomo, że możemy ten szew teraz na przykład obrzucić i też by wystarczyło po rozprasowaniu. My natomiast overlocka w tej chwili nie mamy, dlatego każdą część szwa rozprasowanego będziemy mocować na stopkę, również pamiętając o zamocowaniu.
Najważniejsze jest, żeby wykonać to prosto. Pamiętamy na koniec, znowu oczyszczamy z wszystkich niteczek. Teraz naszą robótkę układamy tak, że dziura, która powstała do włożenia wkładu ochronnego, musi znajdować się przy jednej z krawędzi naszej robótki. trzy centymetry od tej krawędzi. Następnie nacinamy, robimy sobie tak zwane miejsca przyszycia troczków. Dobrze jest, aby te troczki przyszywać od środka nacinek, zawsze tak samo. Wówczas nie będziemy mieli problemów, że nasza robótka będzie nam się przekręcać, ponieważ przyszycie troczka w innym miejscu powoduje skręceniem się maseczki. Tak jak widać, wszystkie elementy, które zszywam, dokładnie mocuję i oczyszczam. Szew, który teraz wykonuję, przeszywam go na jeden centymetr. Nie mniej, nie więcej. Również zaczynam od mocowania i kończę na mocowaniu. Z drugiej strony robię dokładnie to samo. Pamiętam o tym, że nasze troczki przyszywałam od środka naszych nacinek. Czwarty troczek przyłożony, zamocowany. I znowu mocujemy.
Przewijamy naszą robótkę na prawą stronę, naciągając troczki. Jest to dosyć ważne, aby sprawdzić przy tej okazji, czy troczki są dobrze zamocowane i nam nie wypadną. Pamiętajmy, że te troczki będą używane, będą naciągane, aby tą maseczkę umieścić na naszej twarzy. Równo przewijamy szwy i układamy trzy zakładki. Naszą dziurę na ten wkład musimy tak ułożyć, że ona jest od góry i zakładki układamy do góry. Proszę zwrócić uwagę, że nie potrzeba tu żadnych specjalnych przyrządów do tego, aby równo ułożyć zakładki. Wystarczy tylko szpilka. Po zamocowaniu zakładek z jednej i z drugiej strony oczywiście dobrze jest sprawdzić, czy nasza maseczka jest o tej samej szerokości. Po odszyciu zakładek maseczka powinna wynosić dziesięć do jedenastu centymetrów. Dziękuję za uwagę. Myślę, że maseczka, którą Państwu zaprezentowałam, jest prosta w wykonaniu i będzie się fajnie ją szyło. Pozdrawiam serdecznie.
Przyłączając się do akcji Zostań w domu, nasz ośrodek proponuje wszystkim uczniom szkół podstawowych z, naszej, z terenu naszej gminy do wspólnej zabawy, ażebyście nakręcili trzydziestosekundowy filmik, jak spędzacie aktywnie e, czas. Może być to czas spędzony sam aktywnie lub z kimś. Dlatego też prosimy rodziców, opiekunów, żeby również przyłączyli się do tej zabawy. Czekać będą na Was fajne, atrakcyjne nagrody ufundowane przez nasz ośrodek, a wszystkie nasze te filmiki, te trzydziestosekundowe, prosilibyśmy, żebyście przesyłali na wiadomości na naszym Facebooku, a do, do siedemnastego kwietnia to wszystko. Później będzie losowanie i najfajniejsze filmiki opublikujemy, a najlepszych też nagrodzimy. Zapraszamy do wspólnej zabawy i zostańcie w domu.
Witajcie, kochani mieszkańcy gminy Koronowo. Z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych życzymy Państwu zdrowia, pogody ducha oraz nadziei i wiary w pomyślną przyszłość. Niech te święta odznaczają się przede wszystkim odpowiedzialnością. Życzymy, aby ten wyjątkowy świąteczny czas upłynął w atmosferze odpowiedzialności i wzajemnej wrażliwości, poczuciu bezpieczeństwa oraz realizacji zamierzonych celów. Są to święta nowego życia i takie traktujmy, jako święta życia i zdrowia. Proszę o odpowiedzialność. Wasz burmistrz.